Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Październik, a strefa warzywna jeszcze właściwie żyje. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć, co ja w tym październiku jeszcze w moim warzywniku będę robił, co jeszcze jest, co można na przykład posiać lub wysadzić na przyszły sezon. No i pokażę Wam szklarnię, bo dawno o niej nie mówiłem, więc opowiem, jak się sprawdza, jak wyglądają tam warzywa, chociaż już jest absolutnie schyłek sezonu, to pomidory i ogórki nadal owocują. Fasola szparagowa Blauhilda to prawdziwa siłaczka w tym roku u mnie w ogrodzie. Cały czas ma jeszcze nowe stronki, cały czas ją zrywam, już tak naprawdę nie wiem, co z nią robić, bo już mamy zamrażarki pełne, już nie ma na nią miejsca, a nadal fantastycznie tutaj jeszcze ma owoce, więc super jest na sam koniec jeszcze pozbierać, no i chyba już zakończyć jej rośnięcie tutaj u mnie na rabacie, bo muszę troszeczkę posprzątać i muszę przygotować rabaty do tego, żeby je na przykład zazrębkować lub żeby zrobić tak zwany poplon. Ja w swoim ogrodzie warzywnym mam również sezonowe kwiaty. Mam na przykład dalie w różnych miejscach i tak naprawdę jeśli jeszcze nie usunęliście dalii, to wytnijcie te jeszcze kwitnące pędy, no i już można je chować. A w miejscach, gdzie na przykład były dalie, bo w takiej podwyższonej grządce mam dalie, ja będę teraz wysiewał poplon, czyli rośliny, które mają szybko wzejść i pamiętajcie, że to już ten październik to już taki ostatni moment, żeby zadbać o poplon. Mają wzejść, mają chronić nam w okresie zimowym ziemię, mają dostarczać jej wartości odżywczych i tutaj na przykład gorczyca biała, facelia świetnie się sprawdza, a wiosną po prostu usuwamy ten poplon, dajemy kompostu i mamy świetnie przygotowaną glebę do tego, żeby wysiać lub wysadzić nowe warzywka. Mimo tego, moi drodzy, że w niektórych miejscach w Polsce pojawiły się już przymrozki, to u mnie oczywiście było w okolicach 0 stopni. Pomidor koktajlowy, który był posadzony tutaj na zewnętrznej rabacie, radzi się sobie całkiem nieźle. Nawet jeszcze ma piękne żółte pomidorki. Jeszcze ich jest tutaj dużo, więc mam nadzieję, że ta aura jeszcze będzie sprzyjać. Nie chcę go jeszcze stąd usuwać, bo trochę mi go szkoda. Jest, jak widzicie, cały zielony.
Cały czas plonuję, właściwie od 3,5 miesiąca, więc to nie jest tak, że pomidory w warunkach polskich tylko i wyłącznie w szklarni. Na zewnątrz, jeśli się dobierze odpowiednie odmiany, też dają sobie super radę. A jak sobie radzą u mnie w szklarni, to już Was zaraz tam zapraszam i zobaczymy, co w tej mojej szklarni tam jeszcze jest. Jesień, moi drodzy, to jest świetny czas, aby posadzić pewne rośliny w warzywniku. Jest to czosnek. Czosnek zimowy, październik, listopad, super czas do tego, żeby posadzić go właśnie na grządkach. Ale to też jest super czas i o tym Wam również przypomnę, żeby zrobić sobie lasagne cebulowe z roślin ozdobnych w Waszych skrzynkach podniesionych. W zeszłym roku robiliśmy taką lasagne, wyglądała przepięknie. Jest w tej donicy i w tej donicy, więc wrzesień i październik i listopad to są super momenty, kiedy możemy taką lasagne cebulową zrobić. I w związku z tym mam dla Was również rabat w Bulbi NL Hubert Lamański 5. Dostajecie 5% rabatu na rośliny cebulowe. Zachęcam, żeby wejść, zobaczyć. Link macie w opisie tego filmu. Schyłek sezonu warzywniczego to doskonały czas, aby podsumować drugi sezon mój z tą szklarnią. Chyba nie muszę wspominać, że sprawdza się wyśmienicie. Zobaczcie, połowa października, pomidory <laughs> czerwone na krzakach. Co prawda już dużo gorzej dojrzewają, bo światła brak, dzień krótki, no i zimno jest, no ale dzięki temu, że mam szklarnię, no to mogę pochwalić się tym, że pomidory już właściwie czwarty miesiąc owocują i czwarty miesiąc są czerwone. Naprawdę niesamowita sprawa mieć taką szklarnię. A jak ta szklarnia powstawała i co to za szklarnia, to oczywiście macie wideo z poprzedniego sezonu również, więc zachęcam, żeby zobaczyć tutaj. A teraz Wam opowiem, jak ja zadbam o to, żeby szklarnię potem, jak już skończą owocować mi pomidory, ogórki, papryka, bakłażany, jak o nią zadbać przed zimą. Ja tą szklarnię mam od firmy Hefajstos. Szklarnia, która jest specjalnie pomalowana przeze mnie, dla mnie w kolor zielony, bo tak sobie wymyśliłem. Szklarnia, która ma łącznie 16 okienek otwieranych i to jest super sprawa. Im więcej okienek, tym lepiej, bo możecie sobie regulować przepływ powietrza.
I to powoduje, że na przykład mamy mniej chorób grzybowych w szklarni. Jak widzicie, pomidory, oczywiście złapała je gdzieś tutaj zaraza, ale one całkiem dobrze się jeszcze prezentują. Jeszcze mają niepoobcinane te liście, no więc tych chorób grzybowych, jeśli dobrze przygotujemy szklarnię po sezonie letnim i przed sezonem wiosennym, jest znacznie mniej. Chciałem z Wami jeszcze podyskutować na temat tego, czy warto mieć szklarnię w ogrodzie i opowiedzieć Wam o tym, jak to jest, kiedy ma się tą szklarnię, jak ją można wykorzystać i że to nie tylko wykorzystuje ją się właśnie wtedy, kiedy od wiosny posadzicie sobie pomidory, ogórki, paprykę, bakłażany czy inne warzywa, ale również może być fantastycznym przestrzenią do przechowywania właśnie tych roślin, które wymagają albo okrycia, albo schowania je w cieplejsze miejsca. Oczywiście w szklarni możecie mieć odpowiednie maty podgrzewające, możecie mieć też ogrzewaną tą szklarnię, no ale wiadomo, że to już jest absolutny luksus i w 99% nie ma takich luksusów w szklarniach, ale one świetnie sprawdzają się do tego właśnie, żeby przechować takie rośliny jak na przykład geranium, jak na przykład eukaliptusy, oliwki, bo jest jasno, nie ma wiatru, a pamiętajcie, że ochrona tych roślin, które nie lubią mrozów, to przede wszystkim ochrona przed wiatrem. Nie do końca jest to tak, że ta niska temperatura robi krzywdę tym roślinom. Oczywiście, kiedy jest tam minus 20, minus 15, to tak, ale przy takich minus 5, minus 6, które to najczęściej w polskich warunkach zimą są, to właśnie wiatr powoduje największe szkody i właśnie szklarnia może być takim miejscem, które pomoże nam uchronić rośliny przed zmarznięciem. Smak swoich pomidorów w październiku to jest najlepszy smak sezonu. Słodkie, przepyszne i dlatego warto mieć szklarnię, żeby tak długo cieszyć się tymi pomidorami. A co zrobić, żeby one faktycznie były tak długo? No to przede wszystkim, jak skończycie sezon, jak już wyrywacie, przycinacie pomidory czy ogórki, to należy dobrze zdezynfekować tą szklarnię. Zdezynfekować, czyli dobrze ją wyczyścić. Wszystkie szyby, wszystkie konstrukcje, całą konstrukcję dobrze jest przeczyścić. Ja to robię najczęściej wodą z jakimś na przykład szarym mydłem, ochraniając troszeczkę ziemię, żeby nie wsiąkało tam to, co spływa mi po tych szybach. Z ziemią generalnie nic nie robię.
Ale w tym roku postanowiłem, że posieję też tutaj troszeczkę poplonu. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać w szklarni. Dlatego nie robię nic z ziemią, bo ja zaraz tutaj załaduję tą szklarnię wszystkim, co mam w ogrodzie, żeby przetrwało mi tą zimę. Więc bardzo istotne jest to, żeby zdezynfekować, czyli wyczyścić szklarnię, ponieważ wtedy pozbywamy się tych patogenów, które tutaj gdzieś były podczas całego sezonu i powodowały, że na przykład była jakaś zaraza na tej naszej uprawie. U mnie będzie to trwało, będzie to chyba troszeczkę później, bo faktycznie jeszcze papryki całkiem fajne są i dojrzewają. Pomidory, jak widzicie, również owocują, więc ja będę to robił najpewniej w listopadzie. I wtedy w listopadzie również wykorzystam szklarnię do tego, żeby pokazać Wam jeszcze inne rzeczy w szklarni, czyli na przykład dekoracje na Boże Narodzenie. Jak widzicie, u mnie szklarnia właściwie jest do wszystkiego. Zastanawiam się, kiedy zrobię sobie tutaj pokój. No właśnie, czy Wy, jeśli macie swoją szklarnię, to traktujecie ją jako taki drugi dom, tak naprawdę coś, co pozwala Wam spędzić troszeczkę czasu w ogrodzie przy na przykład brzydkiej pogodzie. Czy tak jest u Was? Dajcie znać w komentarzu. Słuchajcie, czyszczenie czyszczeniem, <laughs> ale to już trzeba zastanowić się, co w przyszłym roku w takiej szklarni będzie. Więc ja już mam upatrzone nowe odmiany pomidorów, ogórków do tego, żeby je testować. Mam takie, które na pewno zostawię i będą ze mną w przyszłym roku. No a Wy może macie jakieś takie swoje top odmiany, takie najlepsze odmiany, które sprawdzają się. Są plenne, smaczne, odporne na choroby. Wiem, wszystko bym chciał, ale takie odmiany są. Ja jeszcze chciałem Wam się pochwalić, bo w tym roku ponownie mam szpinak malabarski. Opowiadałem o nim już w zeszłym roku i 2 lata temu. Miałem go posadzonego na zewnątrz. W tym roku posadziłem sobie szpinak malabarski w szklarni pomiędzy paprykami. Trochę go przydusiły, ale jak już wyszedł do góry, no to całkiem nieźle sobie tutaj radzi. I tak się zastanawiam, jak długo on jeszcze będzie tutaj rósł, jak długo będą pojawiać się te piękne, skórzaste liście, które wyśmienicie nadają się do sałatek. Może macie jakieś doświadczenie ze szpinakiem malabarskim, kiedy on przestanie rosnąć, czy jak przyjdą duże mrozy, czy już przestanie rosnąć, jak pojawią się te pierwsze takie przymrozki, gdzie -2, -3 się pojawia na zewnątrz. Dajcie znać. No i napiszcie, co planujecie w przyszłym roku w warzywniku. Czy macie jakieś super rośliny, które uważacie, że powinny w warzywniku być. A tymczasem do zobaczenia.